Kwaśne cytrynki! Ten rój owadów zabrał prąd z mojego wozu!
Czy coś się dzieje?
Pajączki, jak dobrze. Mnie nic nie jest, ale bez elektryczności moja pyszna lemoniada nie będzie zimna.
Spokojnie, zatrzymamy owady i uratujemy pańską lemoniadę.
O, dziękuję.
Hej! Jeden owad wylądował w lemoniadzie.
Chwileczkę. To nie owad, tylko robot.
Wow, racja!
I kiedy się zmoczył, przestał działać.
Patrzcie, a tam jest kolejny robot. Złapmy go!
Nie może nam uciec!
Jest za szybki, by go zasieciować.
Patrzcie tu! To cały wielki rój świetlików robotów!
Wyciągnęły prąd z sygnalizatorów.
<gasps> Samochody zaraz się rozbiją! A! Ha!
Ha! Fiu, mało brakowało. Dokąd lecą te owady?
Za nimi ruchy!
Wow, patrzcie!
<laughs> Do mnie, moje małe, cudowne robociki!
Elektro! Mogłem się domyślić, że to jej sprawka.
Złapmy ją.
A! Przekażcie mi cały prąd, który zebrałyście! A teraz lećcie zbierać więcej elektryczności! Więcej! Jeszcze więcej! <laughs>
Przestań, Elektro!
Co?
Ludzie potrzebują prądu.
No tak, ale ja też. Dlatego stworzyłam te piękne owady. Skradną dla mnie tyle prądu, ile będę chciała. Robociki! Pokażcie tym natrętnym bohaterom, kto tu rządzi! Do ataku!
Wow! A, au!
To kłuje!
Schowajmy się!
A!
Tak!
Tak jest! Uciekajcie, pająki! Pa, pa! <laughs>
Szybko, za kosz! Fiu, zgubiliśmy je! Owady, roboty strzelające piorunami to jednak nic fajnego.
No i jak mamy je zatrzymać?
A może tak utkamy duży worek na całą taką chmarę?
Tak! Złapiemy rój za jednym zamachem. Zacznijmy od tego, który nas goni.
Zwabię świetliki do tej alejki.
My zaczekamy na nie z siecią.
Mamy plan! Zaraz wracam! Hej! Robo-owady! Mnie szukacie? Ha! Wow! Nie traficie! Jauć! Za blisko! Lepiej przyspieszyć!
Czas utkać worek z sieci.
Już! Jest!
Są tuż za mną!
I ciągnij! Ha! Mam was!
Zadziałało!
Świetnie!
Wow! Ekipo, A jednak nic z tego.
Uwaga! Ha! Ha!
Niedobrze!
Oj, czy wam się naprawdę wydawało, że dacie radę złapać moje piękne robaczki w tę waszą sieć? Ruchy, owady! Przed nami miasto pełne elektryczności, a zaczniemy na Times Square! <laughs>
Jak mamy pokonać te roboty?
Nie wiem, ale przecież nie możemy odpuścić!
Śmigajmy! Wow, tam! Kradną prąd z budynków!
No i przegraliście! A moje robaczki robią to, co im każę! I nie przestaną, dopóki nie zgarną elektryczności z całego miasta! <laughs> Zaraz, <laughs> a co wy robicie? <laughs> Hej! Przestańcie! Jak mówiłam o całym prądzie, to nie o tym prądzie ode mnie! Wow, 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 wow!
Sieć ją!
Owady! Hej! A dokąd lecicie?
Dokąd one lecą? Kazała im wyssać elektryczność ze wszystkiego!
Tak, a co jest w tamtą stronę?
Elektrownia!
Sieci w ruch!
Hej! Stop! A co ze mną? Wyciągnijcie mnie z tych sieci!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.